On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead.
Witamy naszą polską telewizję DixiCar. Oto najnowsze nasze dziecko, sportowe auto prosto z Detroit. Przyjechało do nas na kołach, ciekawostka, za firma Chevrolet Poland. Dzięki uprzejmości firmy Chevrolet Poland możemy dzisiaj Państwu pokazać nowe Camaro. Niesamowity samochód. Budzi respekt.
Ja chcę po amerykańsku.
6 litrów. 6 litrów! Po amerykańsku, proszę Pani, koła 20 cali, amerykańskie mięśnie. Czuje to Pani?
Pokaż, pokaż, pokaż.
Mięśnie? Takie. Ogromne. Auto jest ogromne jak wszystko ogromne w Stanach. A otwórzmy silnik, pokażmy Państwu to na żywo. Gdzie to się odbywa? Tutaj mamy dźwignię.
No, pokaż, pokaż, pokaż.
Ukryta dźwignia pod kierownicą. Kto by się spodziewał?
To zabawa po zamknięciu Dixi.
Spójrzmy, spójrzmy.
Spójrzmy, spójrzmy.
Yeah.
Ja. I co mam filmować?
Filmujemy silnik, proszę Pani, to silnik.
Po amerykańsku, proszę, po amerykańsku.
Po amerykańsku silnik, rozpórka, bardzo ważna rzecz w samochodach amerykańskich. Moce i przyspieszenia, przeciążenia są tak tutaj ogromne, że po prostu Amerykanie wzmocnili pewne elementy tego samochodu. A mocniejszy silnik, mocniejsza struktura nadwozia i pewne elementy zawieszenia. Samochód jest na tyle elastyczny, że jest wysoko podniesione zawieszenie, co pozwala na jazdę w polskich warunkach. Nie wszystkie samochody sportowe dobrze sprawdzają się na polskich drogach.
A ten tak.
Thought I heard them say, "Welcome to the Hotel California.
A ten tak. Dziękuję.
Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California.